Czołem, witam Was bardzo serdecznie w najnowszym Hyper Expressie. Jak widzicie, ten odcinek nagrywamy w terenie. Dlaczego? Ano dlatego, że zawitaliśmy na diablo interesującej imprezie. Oprócz tego naprawdę piekielnie przyjemnego wydarzenia mamy dla Was kilka gorących jak piekło newsów. Po pierwsze powiemy o pewnym oszustwie, poza tym powiemy o kilku rewelacjach, które możecie ograć za darmo. Będzie jeszcze mnóstwo innych rzeczy, więc nie zwlekajmy. Zapraszam, zostańcie z nami. W zeszłym odcinku mówiłem Wam między innymi o darmowym dodatku DLC do Portal 2.
Cave Johnson here. Every time I look at our test chamber production line, I am reminded of my father.
Zawarty tam edytor poziomów okazał się świetnym pomysłem. Gdy kręciliśmy ten odcinek Hyper Expressu, użytkownicy drugiej części portala stworzyli i zuploadowali już około 70 tysięcy nowych poziomów, które można ściągnąć za pośrednictwem Steama.
Now, he wasn't a scientist, just a simple farmer, a professor of farming at the local farm college, never farmed a day in his life. But his theories on farming are the backbone of this company. Do it from scratch.
Przy okazji dowiedzieliśmy się, że w ciągu roku od premiery Portal 2 zakupiły 4 miliony graczy.
Spare no expense. And never cut corners. Well, that's a corner-cutting machine. We obviously cut them there. Point is, we've always done things the way my father did.
Wszystko wskazuje na to, że produkcja Valve będzie żywotna jeszcze bardzo długo, a przynajmniej do powstania trzeciej części cyklu.
And his father before him, and his father before him, and his father before him. And we are almost bankrupt. So, time for a cheaper approach.
Powszechnie uważa się, że pierwszoosobowe strzelanki należą do najlepiej zarabiających na siebie gatunków gier. Takie przekonanie nie wzięło się znikąd. Marka Call of Duty co sezon zarabia grube miliony dolarów i nic nie wskazuje na to, by miało się to zmienić. Zupełnie inne zdanie na ten temat ma jednak Steve Ellis, niegdyś współtwórca GoldenEye na Nintendo 64, później autor Time Splitters, a obecnie współzałożyciel studia Crash Lab, specjalizującego się w mobile gamingu. Ostatnio Ellis wypowiedział się dla magazynu Edge i stwierdził, że tak naprawdę to nikt nie kupuje FPS-ów, jeśli nie mają w tytule określenia Call of Duty. Po chwili dodał, że pewnie Battlefield poradził sobie nieźle, ale poza tym generalnie na większości shooterów traci się pieniądze. Dodał jednocześnie, że Crysis 2, hit od niemieckiego oddziału Crytek, jeszcze się nie zwrócił. No, to akurat może budzić prawdziwe zdziwienie. Co prawda Crysis 2 był jedną z najczęściej piraconych gier minionego roku, ale i tak sprzedał się przecież naprawdę nieźle. A poza tym, czy EA zapowiedziałoby trzecią część Crysisa, gdyby ten miał mizerne wyniki sprzedaży? Być może Ellis w ten sposób usprawiedliwia, czy też wyjaśnia, dlaczego nie udało mu się powołać do życia czwartej części Time Splitters, strzelanki, która z takimi tuzami jak Modern Warfare czy Crysis po prostu nie może się równać. Są wśród nas fani dobrych strzelanek? Na pewno są. I to właśnie dla nich mam rewelacyjną wiadomość. Obiecałem wam dzisiaj podpowiedzieć, w jaką fajną produkcję można pograć za darmo i jak to zrobić. No to proszę bardzo.
Podobała wam się grafika z pierwszego Crysisa? Lubicie klimaty a la Modern Warfare? Jeśli tak, to Crysis Wreckage jest dla was pozycją nie do pominięcia. Ciekawą, efektowną i darmową. Wszystko to dzięki czteroosobowej grupie moderów, którzy z moda do Crysisa stworzyli zupełnie niezależną grę, którą możecie legalnie ściągnąć na swój komputer, zainstalować i odpalić. Nie musicie nawet mieć w tym celu oryginalnego Crysisa. Na tym wypas się nie kończy. Gra została w pełni udźwiękowiona. Co prawda aktorzy mówią po niemiecku, ale możecie też wybrać napisy angielskie albo hiszpańskie. Osobiście sprawdziłem, instalacja jest prosta, gra działa, a po nakręceniu tego odcinka Hexpa na pewno usiądę do Wreckage na dłużej. Jeśli jesteście zainteresowani tą grą, to zajrzyjcie na stronę www.moddb.com/mods_wreckage albo po prostu ją wygooglajcie. A to nie koniec darmowych atrakcji, jakie dla Was wypatrzyłem. Tak się składa, że ostatnio obchodziliśmy 20. rocznicę gry Wolfenstein 3D. Z tej okazji do sieci trafiła darmowa wersja przygód agenta BJ Blazkowicza. Zasadnicza nowość polega tu na tym, że mamy do czynienia z wersją przeglądarkową. Kiedy nagrywaliśmy ten odcinek Hyper Expressu, wystarczyło wejść na stronę wolfenstein.bethsoft.com, by móc cofnąć się o dwie dekady i pograć w praojca wszystkich strzelanek. Co zabawne, Wolfenstein 3D mimo upływu czasu wciąż jest satysfakcjonujący. Autorzy tej darmowej strony nie poinformowali, jak długo będzie można z niej korzystać, więc jeśli macie ochotę powalczyć z nazistami w starym, hardkorowym stylu, to po prostu nie zwlekajcie. No dobrze, miałem dla was garść informacji pozytywnych, teraz niestety muszę powiedzieć o czymś cholernie przykrym. Jeśli podobnie jak ja czekaliście na BioShock Infinite, to poważnie was zmartwię. Ta przepięknie zapowiadająca się opowieść zalicza grubą obsuwę. Ken Levine, producent z Irrational Games, poinformował, że gra wyjdzie nie w październiku, jak zakładano, tylko pod koniec lutego przyszłego roku. Zanim jednak zaczniecie kląć i wyrywać garściami włosy z głowy, wiedzcie, że ma to pozytywnie wpłynąć na jakość gry. Tak przynajmniej zapewniają nas twórcy. Na swoje usprawiedliwienie i trochę na pocieszenie dodają, że nowy BioShock będzie ogromną grą. A twórcy pracują nad rzeczami, których nikt do FPS-ów jak dotąd podobno nie wprowadzał. Ile w tym wszystkim prawdy? Przekonamy się w przyszłym roku, a dokładniej 26 lutego, bo Irrational Games już zapowiedziało, że BioShocka nie pokaże ani na E3, ani na Gamescomie. Pięknej Elizabeth pozostaje więc na razie powiedzieć papa. Podobnie jak pięknej Larze, która ponoć też dostąpi radości opóźnienia. A skoro już o omijaniu wielkich targów mowa, ostatnio okazało się, że firma THQ nie wystawi wielkiego stoiska na E3, ani prawdopodobnie na Gamescomie. W sumie nie powinno to dziwić, bo jak niejednokrotnie o tym mówiliśmy, sytuacja amerykańskiego wydawcy jest niewesoła. W sytuacji, gdy walczy się o przetrwanie, prawdopodobnie THQ szkoda pieniędzy na kosztowną obecność na targach.
Co prawda brak Bioshocka czy wystawy od THQ to duża strata, ale nie ma co ukrywać, to w najmniejszym nawet stopniu nie może wpłynąć na fakt, że nasza ekipa i tak wybiera się na E3. W związku z tym przygotowujemy dla Was naprawdę gigantyczną relację telewizyjną. Ale to nie wszystko. Na naszej stronie internetowej też będzie coś przygotowane. Jakby co, ode mnie niczego nie wiecie. Konkrety przedstawimy tuż przed targami, które będą się odbywały od 5 do 7 czerwca. Pamiętacie na pewno, że CD Projekt Red pracuje obecnie nad paroma nowymi projektami, które pozostają owiane tajemnicą. Co prawda parokrotnie wykazywaliśmy na antenie Hyper Plus, że jednym z tych projektów jest z całą pewnością Wiedźmin 3, ale konkretnych planów warszawskiego studia nie znamy. Ciekawą plotkę na ten temat ujawnił ostatnio serwis niezgrani.pl. Według autora artykułu CDP przygotowuje obecnie nie Wiedźmina III, ale, tu cytat, gigantyczny dodatek do Wiedźmina II. Dodatek oprócz ton nowych zawartości miałby zawierać także edytor dla graczy. Czy te plotki się potwierdzą? CD Projekt wstrzymuje się od komentarza. Pozostaje zatem czekać. Osobiście jednak byłbym więcej niż zadowolony, gdybym na nowe przygody Geralta nie musiał czekać aż do trzeciej części, która na pewno nie ukaże się prędko. Obecnie jednak chyba nawet czarodziejka Triss i jej potężna magia nie zdradziłyby nam pewnej informacji o dalszych planach CDP-u. Fanów CRPG-ów i gier MMO sponiewierała ostatnio wiadomość o powstawaniu nowej gry z cyklu The Elder Scrolls. Tym razem nie będziemy mieć jednak do czynienia z szóstą odsłoną cyklu, tylko z czymś zupełnie nowym, a mianowicie z MMO. Tak jest, oficjalnie wiadomo już, że powstaje The Elder Scrolls Online, masowa sieciówka, w której cofniemy się o 1000 lat w stosunku do wydarzeń znanych ze Skyrima. Zbyt wielu szczegółów jeszcze nie znamy, pierwszy zwiastun nie obfituje w nadmiar informacji. Wiadomo już jednak na pewno, że gra będzie znacznie większa niż The Elder Scrolls V, bo będzie zawierać wiele krain, spośród których młodsze o 1000 lat Skyrim będzie tylko jedną z wielu. Więcej informacji o samej grze z pewnością przygotuje dla Was Max w jednym ze swoich programów Hot News. Ja dodam tylko tyle, że premierę online'owej wersji RPG przewidziano już na przyszły rok. Zapowiada się intrygująco. Lubicie się bać? Ja lubię, no byle nie za bardzo, ale przyznajcie, w grach przydaje się czasem ten dreszczyk emocji. Podobnych elementów nigdy nie brakowało w serii Dead Space. Jeśli podobnie jak ja czekacie na trzecią część cyklu o Isaacu Clarke'u, to trzymajcie się mocno. Podobno trójka ma umożliwić przejście głównej fabuły w trybie kooperacyjnym. Oczywiście to wszystko plotki, bo przecież Dead Space 3 oficjalnie jeszcze nie został nawet ogłoszony. Choć nie ulega przecież wątpliwości, że na dużym sukcesie dwójki seria nie skończy swego żywota. Pozostaje zatem nadzieja, że charakterystyczny dźwięk łamanych kości będziemy mogli usłyszeć już w przyszłym roku. I że faktycznie tym razem będziemy przemierzać stacje kosmiczne w duecie. W końcu wiadomo, że w kupie raźniej, prawda?
No to wreszcie przejdźmy do dania głównego. Piekielnie pikantne Diablo 3 wreszcie zaserwowano na nasze stoły. Jak widzicie, chętnych do udziału w tej uczcie nie brakuje. A największym obiektem pożądania wszystkich zgromadzonych tych ludzi jest właśnie to – kolektorka Diablo 3. Miałem możliwość nagrania jej przed oficjalną premierą, więc jak widzicie, musiałem się ukryć, żeby nie dopadła mnie grupa wygłodniałych Diablofanów. A mówiąc już całkiem poważnie, to niesamowite, jak wiele osób pojawiło się tu na miejscu. Tu, czyli pod warszawskim centrum handlowym Złote Tarasy. Parę tysięcy osób przez ładnych kilka godzin uczestniczyło w zbiorowym wyczekiwaniu, no i świętowaniu nadejścia jednej z najdłużej wypatrywanych gier. Nie mogłem nie skorzystać z okazji i postanowiłem porozmawiać z uczestnikami imprezy. Po co tutaj przyszedłeś?
No jak to, żeby zakupić najnowszą część Diablo?
No głównie, żeby zobaczyć te wielkie widowisko, przecież premiera Diablo 3 to naprawdę to jest wielka impreza i w ogóle to jest wielkie wydarzenie dla całej branży gier.
To jest kultowa gra już od wielu lat, nawet pierwsze części nie tracą wzięcia, pomimo tego, że grafika już jest no, taka trochę odstraszająca, ale mimo wszystko gra jest nadal miodna, klimatyczna.
Grałem w Diablo 1, to była moja ulubiona część, miała najświetniejszy klimat, cudowna muzyka, która sprawiała, że grając w to jako dziecko, naprawdę się bałem.
Jak podoba Ci się poziom imprezy?
No, jak na razie to wydaje mi się, że jest naprawdę na wysokim poziomie. Świetnie się bawimy, również lokacja w samym centrum Warszawy, Złote Tarasy.
Organizacja jest naprawdę dobra, no i się zdziwiłem, że głównym prowadzącym jest Figurski. To bardzo podkreśliło, że ta impreza ma swój ten klimat właśnie.
Myślę, że takie właśnie spotkania ludzi, fanów czy nie fanów, tak jak ja, który przyszedł tutaj tylko żeby to zobaczyć, to jest najlepsza typu promocja dla tego typu gier.
Fajnie, jest chyba więcej ludzi niż było na Wiedźminie dwójce, chociaż mogę się mylić. Wtedy się dobrze bawiłem, teraz też się dobrze bawię.
Zajebista po prostu.
Wyczekiwanie do północy opłaciło się. Punktualnie o 12 ruszyła sprzedaż gry, a jej twórcy rozdawali autografy najwierniejszym fanom. No i co najważniejsze, udzielili nam wywiadu.
For the cinematics,
Co było najtrudniejsze? Ja osobiście odpowiadam za sekwencje filmowe w Diablo 3, więc mogę się wypowiedzieć tylko na ten temat.
really, the production of the Diablo 3 cinematics as a whole was a difficult time for us in the department because we had just moved to RenderMan, which is a
Produkcja filmików na potrzeby Diablo 3 była dla naszego zespołu trudnym okresem. Zmieniliśmy niedawno software renderingowy, który w ogóle umożliwia nam robienie tego, co jest naszym celem.
render software, a tool to allow us to do what we're doing from a technical side, and it's a very complex piece of software, and learning all the ins and outs of it and grasping it and making it do what we needed it to do actually probably was the biggest Challenge for us at that point, and I think we came out of it much stronger.
To bardzo złożone i skomplikowane narzędzie, więc nauczenie się i wyciśnięcie z niego ostatnich soków było chyba największym wyzwaniem. Przejście przez ten trudny moment na pewno nas wzmocniło i bardzo pozytywnie wpłynęło na ten końcowy efekt.
And
And never losing sight of your initial mission to tell this story and keep it.
No właśnie, najważniejsze jest niezgubienie z oczu tego końcowego efektu, prawda? Podstawowym celem jest przecież opowiedzenie historii.
that's right. Ultimately, that's what it's all about, the story.
Oczywiście, chodzi o historię.
So whatever tools we employ, it's up to us to grasp them and wrangle them and make them do what we need to do.
Niezależnie od tego, po jakie efekty sięgniemy, trzeba po prostu je mocno wycisnąć i wyzyskać, by osiągnąć zakładany efekt.
And sometimes that's a challenge.
Czasem bywa to wyzwaniem.
We had that challenge to create the third chapter, but still have it feel familiar and
Ja odpowiadam za muzykę w Diablo 3. Dla mnie wyzwaniem było stworzenie już trzeciego rozdziału, ale wciąż tej samej opowieści. Tak, by nikt grając nie pomyślał: hej, ale to nie jest prawdziwe Diablo.
not make our players feel like this isn't Diablo.
Jeśli pytasz o mój osobiście ulubiony element gry, to oczywiście wskażę robione przez nas sekwencje filmowe.
Staying true to my field of expertise, which is cinematics, I have to say I'm a huge fan of Leah and how she turned out.
Jestem wielkim fanem Lei. Włożyliśmy mnóstwo energii i emocji w wykonanie tej postaci.
We put a lot of love into her development.
Dlatego chyba właśnie zbliżenie na jej twarz, na oczy, ciekawe kadrowanie, tak, to chyba moje ulubione elementy.
It's one of our best developed assets. So, the close-up of her eye, these, the shots around, you know, that part of the cinematic, those are probably my favorite.
I'll echo this focus on Leah.
Wspomnę znów Leę.
This is a character who has grown up with her Uncle Deckard Cain, and she's just not too sure whether this guy has got all his marbles.
Ta bohaterka wychowała się przy wuju, Deckardzie Cainie. Nie jest do końca pewna, czy nie brak mu piątej klepki. Deckard przeprowadzał te swoje badania w kwestii sanktuarium, a ona nie wie, co ma z nich wyniknąć.
He's been
Podróż pokazana w samej grze ma tutaj wiele wyjaśnić.
doing all this research about what's happening to Sanctuary, and she's just not sure what to make of it all.
Lea powoli odkrywa na nowo, co konkretnie studiował Cain.
So the player's journey with her to discover more about what is going on. And she undergoes quite a rediscovery of what her uncle's been studying. And we could have done a lot of this with words, but I'm proud of the fact that
Oczywiście mogliśmy wiele z tego wszystkiego opisać słowami. Jestem jednak dumny, że subtelnymi gestami, mimiką, a także oprawą muzyczną, muzycznymi tropami byliśmy w stanie wyrazić te jej złożone uczucia i doznania.
between subtle facial expressions and then this musical underpinning, and including a cue that's all about her, a musical cue, we were able to express these complex feelings she was going through.
Jak dla mnie, na tym właśnie polega sztuka. Na przedstawianiu historii i poruszaniu odbiorcy, wywoływaniu emocjonalnej reakcji.
And that's, to me, what art is all about. It's telling a story and moving somebody, providing, getting an emotional response out of somebody.
Well, I mean, it's been a long time in the making, and it's been an absolute labor of love, and it's been taking so long because we just want to do it right.
Minęło już mnóstwo czasu, od kiedy zaczęliśmy pracę nad Diablo 3. To był długi, ale i słodki obowiązek. Ukończenie gry zajęło nam tak dużo czasu, bo po prostu chcieliśmy, by była dobrze zrobiona.
And to be now finally at that point where the gates of hell are about to open, I mean, it's a special moment, you know, we're feeling the gravity of the moment for sure.
Teraz wreszcie piekło się otwiera. To dla nas wspaniały moment. Czujemy doniosłość tej chwili.
It's tremendously,
To dla nas prawdziwy zaszczyt być teraz tutaj, wśród naszych graczy. To wspaniałe, że możemy przeżyć ten moment razem z nimi.
it's an honor to be amongst our players as they experience this tonight and do that together and watch their faces, because we work every day, and again, we're the We're the players.
Na co dzień przecież pracowaliśmy właśnie w tym celu. My również czekaliśmy na ten dzień. Też jesteśmy graczami, też chcemy odpalić Diablo 3. To nie do przecenienia móc przeżyć to z fanami, móc zobaczyć ich pierwsze reakcje.
I mean, we want to play this game ourselves, but to get amongst the fans and the players and see their reaction firsthand, there's nothing else like it. It's so exciting to be here amongst our players and our fans and share this moment with them.
To doskonale uświadamia, przypomina nam, dlaczego tak to kochamy i tak ciężko pracujemy. A fakt, że możemy po raz pierwszy spędzić ten moment w Polsce, to przecież fantastyczne.
And then to actually experience this in Poland together for the first time, I mean, how cool is that? It's really a dedicated, passionate gaming community, and I'm honored to be here, and I hope this is, and tonight's going to be a blast.
Macie tu taką oddaną i zaangażowaną społeczność. To wspaniała noc.
Mnóstwo osób, dobra organizacja i świetna zabawa. Trzeba przyznać, że CD Projektowi udała się rewelacyjna impreza. W Polsce było to zdecydowanie największe i najhuczniejsze wydarzenie growe w tym roku. Oby więcej takich eventów. Jesteście ciekawi, jak sprawuje się Diablo 3? Tego dowiecie się już niedługo, bo na niedzielę 27 maja Tadeusz przygotowuje piekielnie gorącego freshera, w którym odkryje przed wami wszystkie tajniki najnowszej gry od Blizzarda. Możecie wierzyć lub nie, ale to właśnie się stało. Piekło zamarzło, a Diablo 3 po tak wielu latach naprawdę ujrzało światło dzienne. Skoro już mówię o najnowszych programach, które wkrótce pojawią się na naszej antenie, to nie mogę nie wspomnieć o innym fresherze, który zadebiutuje dzień wcześniej. W sobotę 26 maja zawita u nas Max Payne, łysy, brodaty i o 10 kg starszy. Czy mimo to legendarny zabijaka pozostał w dobrej formie? Skoro tym razem powstaje pod opieką studia Rockstar, to teoretycznie o jego kondycję można by się nie martwić. Czy rzeczywiście? O tym przekonacie się już niedługo, oczywiście tylko na antenie Hyper Plus. Maksymalnie boleściwy fresher już w sobotę 26 maja o 22. A co jeszcze przygotowała nasza redakcja? Od minionej środy możecie oglądać najnowszy odcinek Technology. W tym właśnie programie zapoznacie się z relacją z konferencji, na której pokazano najnowsze procesory z serii AMD Trinity. Dlaczego ten sprzęt może interesować graczy? Na to pytanie najlepiej niech odpowie Gabe Graveling z firmy AMD.
Trinity jest również świetną platformą do gier, niepokonaną w swojej klasie, a to dzięki liczbie modułów graficznych, które są absolutną koniecznością w nowoczesnym gameplayu. Na konferencji pokazaliśmy Wam testy, które prezentowały kilka najpopularniejszych gier i byliśmy w stanie osiągnąć ponad 30 klatek na sekundę w niektórych z najbardziej wymagających tytułów.
Over 30 frames a second on some of the most demanding games.
Wszystko dzięki naszej Trinity i modułom graficznym, które zostały wbudowane do układu przyspieszonego przetwarzania, nawet na laptopach. Wciąż widać, że granie dominuje na komputerach stacjonarnych, ale to mobilne na laptopach to niewątpliwie rosnąca kategoria i APU Trinity pozwala na grę w ulubione tytuły na komputerach o standardowej wielkości,
New ultra-thin form factors at great quality and great performance.
Oraz na tych ultracienkich, zawsze w świetnej jakości.
Zainteresowani tematem? Ciekawi Was, czy z Trinity nadążylibyście za najszybszymi grami, takimi jak Need for Speed The Run? Jeśli tak, to odsyłam Was do aktualnego odcinka Technology, w którym poznacie możliwości i zastosowania tego procesora. Nie samym Need for Speedem jednak człowiek żyje. Są przecież i inne ścigałki. Jak wiem, wśród widzów Hyper Plus jest wielu zwolenników Test Drive Unlimited 2. Niestety dla nich mam nie najlepszą wiadomość. Ostatnio serwis GameSpot doniósł, że odpowiedzialne za tę grę studio Eden Games czekają trudne czasy. Wszystko przez złe wyniki finansowe właścicieli studia, czyli firmy Atari. W obliczu tej sytuacji Atari zamierza skoncentrować się głównie na rynku gier przenośnych oraz online'owych. Co prawda Eden Games nie zostanie ostatecznie zamknięte, jak zapowiadano, ale studio czekają duże cięcia personalne. Szkoda, że dla twórców Test Drive Unlimited 2 nastały pochmurne dni. Wierzymy jednak, że prędzej czy później z tego zakrętu wyjdą obronną ręką. Oby to nie był ich ostatni wyścig. Skoro ten odcinek Hexpa nagrywamy na imprezie zrobionej przez Blizzarda, no to nie mogę nie wspomnieć o bardzo ważnej informacji związanej właśnie z tą firmą. Swego czasu informowałem Was o sporze pomiędzy Blizzardem a Valve. Mówiąc w telegraficznym skrócie, poszło o nazwę, którą chciały zarejestrować obie firmy. Ta nazwa to Dota, oznaczająca słynny mod do Warcrafta. To właśnie od niego zaczęła się historia popularnego gatunku MOBA, do którego należy między innymi mega popularny League of Legends. Ponieważ ten gatunek powołali do życia moderzy, to i sama nazwa Dota długo pozostawała niczyja, czy raczej społecznościowa. Tak się jednak stało, że zarówno Valve, jak i Blizzard postanowiły wydać grę z tego gatunku i wykorzystać słowo Dota w nazwie. Nie ma się co wdawać w szczegóły. Najważniejsze jest to, że firmy się dogadały, bez procesu sądowego. Ostatecznie, jeśli czekaliście na grę Blizzard Dota, to wiedzcie, że taka nie powstanie. Zamiast przy niej długie godziny spędzicie przy Blizzard All Stars. Natomiast Valve wyda Dotę 2 tak, jak to wcześniej zapowiadano. Ktoś mógłby zapytać, jak doszło do tego porozumienia. Owszem, to intrygujące pytanie. Mnie jednak bardziej interesuje coś zupełnie innego. Mnie interesuje, w którą z tych gier wy zamierzacie zagrać. Koniecznie wpadnijcie na www.hyperplus.pl i podzielcie się opinią. Wspomniałem już dziś o sprzęcie, ale wróćmy do tego tematu jeszcze na krótką chwilę. Tak się bowiem składa, że zawitaliśmy ostatnio na jeszcze jednej konferencji. Tym razem mieliśmy okazję obejrzeć sprzęt firmy Asus. I to nie byle jaki sprzęt, tylko sprzęt stworzony z myślą specjalnie o potrzebach graczy.
Więcej rzecz jasna w programie Technology.
Dzisiaj mieliśmy okazję zaprezentować najnowszą serię notebooków gamingowych Asusa, czyli serię G. No i przede wszystkim to, co te komputery sobą prezentują. Podstawowe wyróżniki. Najnowsze procesory Intela, które miały premierę tak naprawdę kilkanaście dni temu. Najnowsze silniki graficzne NVIDII. Oczywiście matryce przygotowane do 3D, a więc możliwość korzystania z okularów i oglądania filmów, czy też grania w 3D. Dyski SSD, które pojawiają się w wybranych konfiguracjach, znacząco wpływające na wydajność całego systemu. Możliwość instalacji dwóch dysków, a więc rozbudowy tego komputera znaczącego. No i to chyba na tych elementach skupiłbym się przede wszystkim. Z elementów istotnych we wnętrzu, które możemy zobaczyć, to przede wszystkim matowe matryce, które pozwalają wygodnie pracować bez odblasków od okien, kiedy postanawiamy grać lub pracować w świetle dnia. Dodatkowo podświetlana klawiatura bardzo ułatwia pracę, szczególnie właśnie popołudniami i wieczorami, kiedy przechodzimy kolejny level w wybranej grze. I aluminium. Aluminium, które też znacząco wpływa na sztywność całej konstrukcji, dzięki czemu ten komputer jest rzeczywiście bardzo odporny na użytkownika, który wiadomo w trakcie gry czy pracy czasami potrafi się zapędzić. Duży touchpad, który także sprawdzi się w trakcie gier i bardzo wygodna strefa robocza, która jest miękka, dzięki czemu zdecydowanie wygodniej się pracuje.
Marka Angry Birds od paru lat coraz bardziej panoszy się na rynku gier. Charakterystyczne wściekłe ptaszyska stały się tak istotną częścią kultury, że nawet pojawiają się wystawy sztuki nowoczesnej inspirowane tą serią gier. O takiej wyjątkowej wystawie mówiłem w poprzednim odcinku Jointa. W tym samym czasie wściekłe ptaki rozmnażały się na potęgę. Ostatnio firma Rovio poinformowała, że ściągnięto już miliard aplikacji z tej serii. Oczywiście nie oznacza to, że baza użytkowników to miliard graczy, ale sądzę, że i tak Rovio będzie miało dla kogo robić kolejne produkcje. Ten przykład nie po raz pierwszy przecież pokazuje, że w branży gier tkwią naprawdę gigantyczne pieniądze. Niestety niektórzy zamiast uczciwą pracą próbują się do nich dobrać poprzez oszustwo. Takiego przykrego przykładu dostarczył ostatnio projekt ogłoszony na platformie Kickstarter. Ogłoszono tam zbiórkę na rzekomo powstającą grę Mythic: The Story of Gods and Men. Szybko jednak okazało się, że ten projekt jest ściemą. Oszust posłużył się grafikami i materiałami wideo znalezionymi w sieci, żeby promować własną, nieistniejącą grę autorstwa fikcyjnej firmy Little Monster Productions. Na szczęście czujni internauci szybko nakryli naciągacza i wykazali, skąd zaczerpnął skradzione grafiki. W rezultacie akcja zbierania funduszy na nieistniejącą grę została momentalnie zawieszona. Na szczęście. I niech ta sprawa pozostanie dla nas wszystkich dobrym ostrzeżeniem. Czujnym trzeba być na każdym kroku. Zło czai się wszędzie. Gdy myślę o takich sytuacjach, to przychodzi mi do głowy, że nie zaszkodziłoby, gdyby pojawił się jakiś superbohater, który broniłby nas przed cyberprzestępcami. A tak się składa, że w najnowszym Joincie będę mówił między innymi o superbohaterach, ale nie byle jakich superbohaterach, tylko superbohaterach z Polski rodem. Ale co to ma w ogóle wspólnego z grami? O tym na razie nie zdradzę wam ani słowa. Jeśli jesteście ciekawi, to zapraszam do najbliższego Jointa, który zadebiutuje w środę 23 maja o 21:30.
A gdy już obejrzycie Jointa, to sięgnijcie po majowy numer PSX Extreme. Oprócz tradycyjnych recenzji znajdziecie tam ciekawy sześciostronicowy tekst o kompozytorach muzyki do gier. A gdy już to zrobicie, w ramach uzupełnienia możecie wrócić do ciekawego odcinka Talking Heads, w którym Tomek Kreczmar rozmawiał z twórcami dźwięku w grach, z Adamem Skorupą i Przemysławem Moszczyńskim.
Materiałem, to wszystko pod względem jakby merytorycznym mamy zdecydowanie
Archiwalne Talking Heads za darmo obejrzycie na naszej stronie internetowej www.hyperplus.pl.
Za każdym razem.
Na koniec ciekawa wiadomość związana z najbardziej rozpikselowanym hitem ostatnich lat. Minecraft zawitał ostatnio na konsoli Xbox 360 i momentalnie stał się bestsellerem. Nieoficjalnie wiadomo już, że pierwszego dnia gra zarobiła tyle, by zwrócić koszty produkcji. Jak widać, zabawa z sześciościennymi klockami za nic nie chce się znudzić. Przy tej okazji warto dodać, że wersja konsolowa Minecrafta oferuje grę na podzielonym ekranie, nawet dla 4 osób. Zainteresowani? Jeśli tak, to wbijajcie na Xbox Live Arcade. To wszystkie wieści, które zebrałem dla Was na dzisiaj. Po następną porcję newsów zapraszam do kolejnego Hyper Expressu, którego premiera 2 czerwca o 21:30. Koniecznie nie przegapcie następnego Hexpa, bo będzie to ostatni odcinek przed przerwą wakacyjną. No, to jesteśmy umówieni. Do zobaczenia.